Cześć. W tamtym roku nagrywałem życzenia, więc stwierdziłem, że w tym roku zrobię podobnie. E, jako że jesteśmy bogatsi o nowe doświadczenia, nową wiedzę, nowe umiejętności, które zafundował nam ten rok. E, mamy jakieś nowe przemyślenia. I również ja też mam, bo ten rok mnie dużo nauczył, dużo zmian było, dużo rzeczy się nauczyłem. E, no i właściwie wartości może moje się nie zmieniły i pewnie twoje też. Mm, długoterminowe cele też się nie zmieniły. E, I widzę, że, że jak sobie zerkam tak na te cele, które sobie wypisałem przed dwoma laty, to widzę, że się zbliżam w ich kierunku, czego tobie też życzę i jednocześnie polecam, jeśli jeszcze nie masz takiej listy, stworzyć sobie, e, spisać swoje myśli na kartce, czy choćby w jakiejś notatce, takie cele długoterminowe, no bo po, po, po pewnym czasie stwierdzi, że jak one są naprawdę ważne, to, to będziesz się w kierunku ich przybliżał, przybliżać. E, no i tak, jeśli chodzi o krótkoterminowe cele i, mm, i ewentualnie jeszcze jakieś takie priorytety krótkoterminowe, to zauważam, że one się mocno zmieniają z roku na rok. E, nie wiem, czy tak też jest w twoim przypadku, ale podejrzewam, że pewnie tak. E, no i pomimo wszystko chciałbym ci życzyć odwagi w dążeniu do wszystkich tych celów, które masz, czy tych krótko, czy długoterminowych. Dodatkowo też rozwagi, bo ona jest bardzo przydatna w tych czasach, albo jednoczesność, jednocześnie symetryczność i symetryzmu, nie wiem jak to się mówi dokładnie, bo to jest nowe sformułowanie, z którym się do, do, dopiero niedawno spotkałem. Chodzi o to, że żebyś był otwarty na drugą stronę, na zdanie drugiej strony, nawet jeśli się z nim nie zgadzasz, bo jak to chyba kiedyś powiedział przyjaciel Bena Franklina, że jeśli będziesz negował wszystko, co ktoś ma do powiedzenia i starał się udowodnić, że to ty masz rację, no to niczego więcej się w życiu nie nauczysz. No a chodzi o to, żeby właśnie, właśnie czerpać z różnych źródeł wiedzę, czy to też umiejętności, żeby, żeby wykształcić jakąś swoją niezależną opinię, wiedzę czy umiejętność i, no i być indywidualistą w tym przypadku, jeśli chodzi o kwestię wiedzy. No to tak, jeśli chodzi o kwestię jeszcze związaną z tym rokiem, to ten rok nauczył mnie trochę pokory, bo trochę mało tej pokory miałem, więc jeśli ty też sobie masz mało pokory, no to polecam, żeby się troszeczkę jej zacząć uczyć, bo jest trudno ją zdobyć, jest trudna umiejętność.
czy tam cecha, ale bardzo warta i szybko, szybko daje rezultaty pozytywne. A jeśli masz tej pokory znowu za dużo w sobie, no to życzę Ci, żebyś, żebyś czasami tę pokorę zahamował i odważył się zrobić niektóre rzeczy i zobaczył, czy ta pokora jest w tym przypadku jedyną rzeczą, którą chcesz mieć, czy lepiej czasami zachować jakiś półśrodek, no bo z tego, co, co w tym roku się dowiedziałem, no to jest różnie. Niektórzy właśnie są bardzo pokorni i nie realizują niektórych rzeczy, którzy by, których by chcieli, no a niektórzy są za mało pokorni, taki jak ja byłem i, i chyba nadal jeszcze jestem i mu-, muszę tą pokorę w sobie jeszcze kształcić. No i co już, co tu jeszcze, bo sobie tutaj wypisałem, czego bym chciał życzyć. Mm. Nie, no to w sumie można tyle. Aha, jeszcze oczywiście życzę Ci e, o, no, szczęścia, e, standardowo, e, skuteczności, e, siły, e, sprawności i zdrowia. E, no i żeby ten, e, te święta i ten ro-, nowy rok był dla Ciebie e, lepszy niż e, następny i każdy następny, żeby, żeby był coraz lepszy. E, no i miłego wieczorku i smacznego jedzenia. Hej!